Już? Puszczona?
Zaraz, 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 zaraz. Dla mnie to nie jest dobrze. Niech pan się nie cofa. Niech pan wyjdzie trochę.
Dobra.
Niech pan wyjdzie trochę. Tu, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Frontem, frontem. Szerokim frontem.
Nie, nie, jak to, no. To,
Dobrze, Franek, tak? Jest git?
Gdzie ten napis gdzieś? Niech żyje zwycięzca, zwycięża socjalizm.
niech pan mówi tutaj, nie? Nie do nas, tylko tutaj.
Dobra.
Dobra, jo. Dobra, ja jestem zgodny.
Puszczone?
Momencik, momencik jeszcze. Dobra. Możemy.
Dzień dobry Polsko, dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na konferencji prasowej o tytule Prostujemy farmazony, czyli porównujemy rządy Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości w województwie lubuskim. A są to echa niedawnej wizyty Donalda Tuska, czyli przewodniczącego Platformy w naszym regionie, konkretnie w Sulechowie. Ja dzisiaj staję przed Państwem w poczuciu odpowiedzialności, odpowiedzialności za mój ukochany region. Staję jako poseł ziemi lubuskiej, będąc pełnym przekonania, że Lubuszanie to bardzo mądrzy ludzie i zasługują na to, co najlepsze, a zasługują przede wszystkim na naprawdę prawdę w życiu publicznym, bo są niestety osoby, które nas, Lubuszan, zwyczajnie nie szanują, serwując nam taki polityczny fast food, w którym podają stek kłamstw i nawijają makaron na uszy. No i mam tu na myśli rządzącą województwem lubuskim Platformę Obywatelską. Platformę Obywatelską, która ostatnio zaprosiła do nas, do województwa lubuskiego, swojego lidera. Dlatego znajdujemy się przed Urzędem Marszałkowskim Województwa Lubuskiego, który dziś jest symbolem nieudolności rządów Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, kiedyś synonimem ściemy były obwoźne pokazy garnków i pościeli, gdzie ludziom wtedy sprzedawano jeden wielki farmazon. Teraz tym synonimem jest obwoźny cyrk. Cyrk, w którym występuje Donald Tusk, przewodniczący Platformy Obywatelskiej. Dla niepoznaki te spotkania z Donaldem Tuskiem odbywają się na arenach sportowych, ale równie dobrze mogłyby się odbywać na arenach cyrkowych, bo poziom jest dokładnie ten sam. I ja chciałem tego politycznego handlarza, zarówno handlarza farmazonów, jak i handlarza polskiej suwerenności przywitać ostatnio, podyskutować o faktach, podyskutować o konkretnych liczbach, no ale Donald Tusk woli szerzyć te swoje seanse nienawiści, woli opowiadać takie słowa, jak te, które uważam są jedne, jednymi z bardziej hańbiących słów w historii polskiej polityki. Zacytuję. Królami życia są ci, którzy chleją, biją swoje dzieci, biją kobiety i pracą się nie zhańbili od wielu lat. I dziś w imieniu lubuskich patriotów Chciałbym przypomnieć, jak faktycznie wyglądały rządy Platformy Obywatelskiej na przykładzie mojego ukochanego województwa lubuskiego. Porównamy rok dwa tysiące trzynasty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli sześć lat po objęciu władzy. sześć lat po objęciu władzy jest to okres, w którym można swobodnie było wprowadzić określone reformy i można było już czerpać efekty z tych reform. Zobaczmy, jak to wyglądało. Donald Tusk powiedział o wyborcach PiSu, przypomnijmy, jako o tych, którzy nie zhańbili się pracą. No i to bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę, że w dwa tysiące trzynastym roku bezrobocie, jak Państwo widzicie, wynosiło w województwie lubuskim aż siedemnaście procent. Za rządów PiSu dla odmiany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli porównujemy sześć lat po objęciu władzy, było to zaledwie pięć procent. Jedno z najniższych, jeden z najniższych poziomów bezrobocia w historii. Także panu Donaldowi posypała się całkowicie narracja, no bo to właśnie za jego rządów najwięcej Lubuszan nie pracowało. Ale dlaczego? Nie dlatego, że tak jak uważa Donald Tusk są patologią, ale dlatego, że tej pracy po prostu w Polsce nie było. Wszyscy doskonale pamiętamy, jak młodzi ludzie musieli wyjeżdżać czy to na brytyjskie zmywaki, czy na niemieckie szparagi. A jeżeli już ktoś miał pracę, to zarabiał średnio trzy i pół tysiąca złotych, gdzie za rządów PiSu jest to pięć tysięcy złotych. Kolejny knockout. Jeżeli chodzi o porównanie, ekonomiczne porównanie pomiędzy Platformą a PiSem, to łączny dochód samorządów, o których tyle opowiada Donald Tusk. Ale uwaga, i to jest kolejna różnica pomiędzy Zjednoczoną Prawicą a Platformą Obywatelską. Donald Tusk tylko opowiada o samorządności, o tym, jak te samorządy są ważne, a to Prawo i Sprawiedliwość ma najwyższe wsparcie dla samorządów w historii. To Prawo i Sprawiedliwość ma programy, dzięki którym samorządy, niezależnie od przynależności politycznej ich włodarzy, mogą się rozwijać. Dochód samorządów w dwa tysiące trzynastym za Platformy cztery przecinek siedem miliarda. Za Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości osiem przecinek cztery miliarda. Także absolutna różnica pokazująca, jak Platforma podchodziła do samorządów i jak podchodzi Prawo i Sprawiedliwość. Kolejną, kolejnymi bardzo ważnymi danymi są te mówiące o P K B per capita. trzydzieści sześć tysięcy zaledwie w dwa tysiące trzynastym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym już prawie pięćdziesiąt tysięcy, dokładnie czterdzieści dziewięć i pół. No i to są cztery podstawowe dane. Ja oczywiście mógłbym tu mówić o, o programach e, związanych z budową dróg, o miejscach w żłobkach, które też radykalnie wzrosły za Zjednoczonej Prawicy, ale skupmy się na tych czterech najbardziej popularnych, najważniejszych markerach, na tych czterech wskaźnikach, które decydują o tym, jak zamożni są Lubuszanie. I teraz zobaczcie Państwo, można uprawiać politykę polegającą na pudrowaniu rzeczywistości, na marketingowym opowiadaniu, opowiadaniu historii, tak jak robi to Platforma Obywatelska, a można realizować politykę, która jest skuteczna dla Lubuszan. Bo w polityce właśnie chodzi o konkrety, w polityce właśnie chodzi o fakty i o to, jak żyje się ludziom za danych rządów. Widzimy tutaj konkretnie, oczywiście ja się zgadzam z tym, że każdy z nas może mieć inne poglądy polityczne. My się nie musimy zgadzać, my wręcz nie powinniśmy się zgadzać, ale nie powinniśmy też ulegać politycznym czarodziejom typu Donald Tusk, którzy przyjeżdżają na spotkania i opowiadają farmazony, które dzisiaj na konferencji prasowej wyprostowaliśmy i pokazaliśmy znaczącą różnicę w podejściu do mieszkańców, znaczącą różnicę w podejściu w tym przypadku do Lubuszan. Na koniec jeszcze chciałbym wskazać na taką różnicę ogólnopolską w podejściu właśnie do obywateli. Konwencja programowa Prawa i Sprawiedliwości. Olbrzymie programy wsparcia dla polskich rodzin, takie chociażby jak rozszerzenie pięćset plus na osiemset plus, darmowe leki dla seniorów, jak i darmowe leki dla młodzieży czy bezpłatne autostrady. I zwróćcie Państwo uwagę, jak to jest radykalnie różna wizja Polski od tej, którą proponuje Donald Tusk na swoich spotkaniach. Czyli hejt i sianie nienawiści. Otoczony wianuszkiem kodziarzy obraża drugą stronę. I to od państwa będzie zależało, jak będzie wyglądała Polska po jesiennych wyborach. Będziemy mieli do wyboru albo tę wulgarną, chamską wręcz politykę Donalda Tuska spod znaku ośmiu gwiazdek, albo politykę Prawa i Sprawiedliwości spod znaku ośmiu stówek dla rodziny, czyli osiemset plus dla polskich rodzin. Wybór należy do państwa, to państwo zadecydujecie na jesieni, już za kilka miesięcy. Ja wierzę w mądrość Polaków, wierzę w mądrość Lubuszan, wierzę w to, że Polacy docenią, jak ich życie zmieniło się za rządów Zjednoczonej Prawicy. Docenią fakty, a nie bajki opowiadane przez czarodzieja Donalda Tuska. Dziękuję serdecznie. Czy mamy jakieś pytania, szanowni państwo?
Indywidualnie.